Witajcie, kochani, w objęciach Magicznego Ogrodu. Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj środa. Środa, szesnasty dzień czerwca. Wyjątkowy dzień. Tak rzadko rozpuszczam włosy. Rozpuszczam je tylko na, na wyjątkowe dni. I dzisiaj właśnie, kochani, taki jest. Dzisiaj są moje urodziny. Dzisiaj są moje urodziny i zawsze przychodzę tutaj, do tego ogrodu, świętować ten piękny czas. Dokładnie tak, świętować ten piękny czas. Każdego, każdego roku rodzę się na nowo. Rodzę się inna, rodzę się bardziej świadoma, bardziej doświadczona. Bardziej, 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 bardziej. Przychodzę tu. He, kochani, znowu ptaszki. Ale to dzisiaj tak jest, że w ten wyjątkowy dzień od samego rana ślą, a że nagrywam telefonem, to takie odgłosy będą się dzisiaj pojawiały. Chciałam przyjść bardzo, bardzo, bardzo wcześnie rano, żeby nagrać koncert ptaków, żeby nagrać dla was koncert ptaków. Ale wiecie, chciałam sobie zrobić włosy. I jak to bywa, że cały czas nosi się kiteczkę. Jak je rozpuściłam, mówię, o kurczę, jakie długie. <laughs> I trochę to zeszło, trochę to zeszło. Chciałam być dzisiaj wyjątkowa, chciałam wyglądać pięknie dla siebie samej, dla siebie samej. Kochani, przychodzę tutaj do mojej kwantowej oazy. Do mojej kwantowej oazy, żeby być tu i teraz, tu i teraz. Bo tylko w tym momencie, kochani, żyjemy, tylko w tym momencie jesteśmy prawdziwi. Nie ma czegoś takiego jak przeszłość czy przyszłość. Będąc tam, marnujemy tylko naszą energię, a my mamy być tu i teraz i doświadczać, kochani, doświadczać, doświadczać na bosaka, na bosaka, na bosaka, doświadczać tych pięknych chwil. Siebie, siebie przede wszystkim, siebie. Bo to doświadczenie jest najważniejsze. Każde inne gdzieś odchodzi w dal i nie jest aż tak istotne. <laughs> Jestem nieprzyzwyczajona do rozpuszczonych włosów. Jest mi bardzo gorąco, bardzo gorąco. Rozkwitły róże. Rozkwitł powojnik. Rozwinęły się kwiaty. Wyglądają cudownie. W ogóle ogród. A, jeszcze jest rosa, bo jeszcze mokro. W ogóle ogród o tej porze dnia wygląda cudownie. Róża i powojnik. I jedna margaretka.
Tak, kochani. Idąc tak bosa, na bosaka, odczuwam wszystko to, co pod spodem. Więc jestem skupiona na tu i teraz. Jestem skupiona na tym, co, co jest wokół mnie. Słyszę każdego ptaszka. Czuję każdy powiew wiatru. I tak właśnie uzdrawia się nasze ciało poprzez świadomość bycia. Uwierzcie mi, że nic nie jest istotne oprócz nas samych. Owszem, rozumiem, to nie jest egoizm. Pamiętajcie, to nie jest egoizm, bo, bo żeby móc dać szczęście dookoła wszystkim innym, sami musimy być szczęśliwi. Ja właśnie każdego roku rodzę się, rodzę się na nowo, mądrzejsza. I mam zawsze osiemnaście lat, bo tak się, kochani, czuję. Czuję się na osiemnaście lat. Na miłość, na radość, na szczęście. Zawsze jestem otwarta. A piękno natury dookoła pokazuje, że, że można tak żyć. Kochani, można tak żyć. Hmm. Dzisiaj rano tak mocno ćwierkały, ale tak mocno, tak głośno. Zdarza się czasami, że przymykam okno, bo nie jestem w stanie w domu popracować. Piękny dzień, zapowiada się piękny dzień. Prognoza pogody przewiduje trzydzieści dwa stopnie, dlatego jestem teraz w ogrodzie, bo później niestety marne szanse. Marne szanse. Wszystko pięknie kwitnie. A jak już będzie pełen rozkwit, to dopiero będzie magia. To dopiero będzie bajka. Mmm, jak świeci. Trochę promieni słońca. Trochę rosy na nogach. <laughs> I tak właśnie, tak właśnie, kochani, powinniśmy żyć. I nie przejmujcie się tym, co mówią inni dookoła. Oni też by tak chcieli, ale się wstydzą, się boją. I róbcie swoje. Zakładajcie swoje ogrody. Malutkie albo duże. Spełniajcie swoje marzenia, bo to jest najważniejsze. Marzenia. Marzenia się spełniają tylko wtedy, kiedy, kiedy jest jakieś działanie, bo w momencie, kiedy jest stagnacja, to one pozostają tylko marzeniami. Dziękuję Wam, że byliście ze mną w ten mój szczęśliwy dzień. Tak króciutko. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Jedzie pociąg.
A ja tutaj jeszcze zostanę. Jeszcze pomedytuję w mojej kwantowej oazie. Jeszcze powysyłam intencje do wszechświata. I do zobaczenia, kochani. Do zobaczenia. Jeszcze, kochani, tak króciutko, popijając kawę, tak mi przyszło. Nigdy nie wiesz, gdzie, kiedy i jak przyjdzie do ciebie zmiana. Jak nie będziesz tu i teraz, to jej nie zauważysz, a ona będzie chciała się wedrzeć, wedrzeć w twoje życie. I jak nie będziesz świadomy tego, co się dzieje, zmiana może być bardzo bolesna. Dlatego bądźmy, bądźmy, bądź i ty, i ty, i ja, w tu i teraz, bo tylko tak dzieje się magia, tylko tak. Teraz już mówię do widzenia, do usłyszenia, pa!